Czy w ogóle sektor bankowy jest niesłychanie sektorem konserwatywnym? Ale absolutnie tak, dlatego że to widzimy choćby nawet przez projekt, który realizuje jeden z czołowych banków w Polsce, że zmniejszył ilość placówek detalicznych i otwiera takie placówki smart w centrach handlowych po to, żeby konsumenci, zarówno rynek, jak i w ogóle dostęp do technologii był łatwiejszy i oferowane produkty mogły być, że tak powiem, zaoferowane na bazie bezpośrednio platform czy takich ekranów dotykowych, co sprawia, że milenialsi są w stanie dokładnie zrobić to, co chcą i czego potrzebują. Także absolutnie i to dotyczy sektora bankowego i ubezpieczeniowego i wszyscy pracodawcy uważam, że powinni się dostosować do tego wielkiego, nowego pokolenia zwanym Y. No choćby nawet fundusze inwestycyjne, dlatego że widzimy to na przestrzeni ostatnich lat. W Polsce powstało bardzo dużo funduszy inwestujących choćby nawet w startupy, dzięki oczywiście dostępowi do funduszy unijnych. I ci, którzy zarządzają tymi funduszami, w większości przypadków są przedstawicielami pokolenia X. Natomiast po inwestycji czy transakcji, jak już mają szereg spółek portfelowych w swoim portfelu, to właśnie szukają ludzi z pokolenia Y, którzy są zdeterminowani, zorientowani na cel, którzy są ambitni, kreatywni, którzy chcą rozwijać, chcą poszerzać horyzonty i de facto rozwijać te spółki. W związku z tym to właśnie środowisko jest środowiskiem, gdzie te kompetencje możemy znaleźć.